Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Bazaar Simulator. Przerwa była, ale ja postanowiłem, że chyba coś usuniemy z naszego targu. A co to ja nie wiem. Sprawdźmy ceny. Na to mogą narzekać. Ustawmy 3,20 może. Tu ustawmy może 3,50. Tu za 2. Nie, dobra, tu za $1,50, bo przecież będą wariować za chwilę. No dobra, tu może być za 2 właściwie. Tutaj może być za $1,50. Otwórzmy dzień. I chyba będę zrezygnował. Chyba z czegoś zrezygnujemy. Ale z czego to ja nie wiem. Dobra, no dalej, dalej, no. Jak się tę grę grało, to ja nie pamiętam. 9. 25. Pani by chciała kilogram jabłek. Jabłka są z betonu, dlatego tak mało. Pani się zbliża do mnie, bardzo dobrze. Kilogram marchewek. I kilogram jabłek. $1,50. Pani by chciała kilogram tych mandarynek. Czy tam pomarańcz, nawet nie wiem co to jest. Ale za lekko. Za dużo. Też za dużo. Też za dużo. Może być. Tak, to do pani? Chyba tak. 2,50. Pan by chciał 500 gram cukinii. Nie, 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 za dużo, za dużo. Pan się zbliża do mnie, bardzo dobrze. 2 kilo po tych pomarańczy, czy co to jest?
Chwila, bo ja zaraz wariuję. To jest to samo? To jest pomarańczko, a to jest też pomarańczko. To jest to samo? Nie, to jest co innego. O, ty synu, to... To się różni etykietą. Matko. Ten chce w tą stronę. Czyli to jest to. A może po kolorze będzie widać. Ten jest taki ciemniejszy, to ten jest taki... Chociaż to jest to samo. Nie, to jest co innego. Ło, matko i córko, co to ma być? Chwila. Ten chce po tej stronie. No to jest tamto. Dobra, nie wiem. O matko. To chciałbyś? Nie, nie chcę tego. Dobra, to już wiem, jak to ma działać. Wyrzućmy tu. No ten by chciał ten. Tak? Tak. Dobra, ile chcesz tego? 2 kilo. 2 kilo. Za mało. Proszę bardzo. Pan by chciał two pieces. Pani by chciała kilogram cytryn. Proszę bardzo. Pani by chciała 2,5 kilo jabłek. 2 kilo marchewek. I 500 gram chyba tego badziewia. O matko.
Nie denerwujcie mnie. Się wścieknę zaraz. Dalej, pani by chciała kilogram 500, to chyba tego będzie. Ty, no co jest? Dalej, tu weźmy te two pieces. I kilogram jakichś mandarynek. Pani chce po tej stronie łodygę. Dobra, zapamiętaj pan. To będzie tamto. Ile? 2 kilo? Jeden. 1 kilo. Mhm. Wstrzymaj ta się mnie, bo ja zaraz wariuję tatej. Pan by chciał 500 gram jakichś tych? Nie, tych drugich. No to jest giga trudne utrudnienie, no naprawdę, no się da wścieknąć z tym wszystkim. Bierz pan i idź mi stąd. 2 kilo tego, tak? One pieces. Chyba sobie pani jaja robi tej. Czy ktoś jeszcze by chciał jakiś pieces?
Pieces, two pieces. Bo to się najlepiej na tym sprzedaje. Jeszcze raz pieces. Pani by chciała jeden pieces. Kolejny pieces. Pani by chciała two pieces. I kilo jakiś, nie wiem, tych. Dobra. Zapraszam jeszcze po pieces. Halo, ludzie. Jezu, już chyba nikt nie przyjdzie. Zapraszam jak najwięcej pieces. Najlepiej po kilka sztuk. Halo, zapraszamy. Halo, halo, szybciej. Widzowie i ja się niecierpliwię. Jedna sztuka, szybciej. Rusz się. Jeszcze więcej. Halo, ktoś chętny? Jeszcze tu pieces, dobra. Rezygnuję na pewno z pomarańczy. Dobra, 2 kilo pomarańczy. Ale tych dam nawet panu gratis. Byle żeby tego gówna się pozbyć. 2 kilo ogórków. Nic sobie pan jaja robi. To tych kilogram, tak? Mam nadzieję. Bo już nie chcę więcej, bo pomarańczy się pozbywam. Chyba że zostawię jedną pomarańczę. Jednego rodzaju. A nie to ja będę się męczył przez pół odcinka. Która to ma być pomarańcza? Czy ta lewa, czy ta prawa? Się niczym to nie różni. Kilogram marchewki. 500 gram jabłek. No to nie, te jabłka są z betonu.
Pani by chciała tyle cytryn. I 500 gram pomarańczy. Thank you so very much. Dobra, wszyscy. Dwóch nie było szczęśliwych, bo była zła cena. Otwieramy jeszcze raz enterem i lecimy. Sprawdźmy szybko ceny. Tu może być. Tu może być. Tu może być za 2. Tu może być. Tu może być za 5,50. Tu może być za 3,20. Tu może być pieces za 8, za 4. Pan by chciał two pieces. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, już, już. Trzy sztuki z tych. 1,5 kilo mandarynki, czy tam co to jest, pomarańczy. Oby tego rodzaju. Dostanie jeszcze nawet więcej gratis, bo ja tego nie chcę, ja chcę się z tego pozbyć. 20 groszy, to pan chce one pieces. Tak, już daję panu. Dobra, pan też dostaniesz gratis, bo chce się tego pozbyć. Ja wiem, że jestem stratny, ale to nic. 500 gram tych. Proszę bardzo, 2,25. Kilogram tych drugich rodzajów. Nie, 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 nie tego. Tych drugich pomarańczy. Następny. 500 gram marchewki. Może być. I kilogram ogórków.
Proszę bardzo. Następnie kilogram jabłek. Jabłka z betonu przypominam, więc 4 sztuki to już jest kilogram. Dobra, niech będziesz. I kilogram 500 tych pomarańczy nieszczęsnych. Dostaniesz nawet pani gratis, żeby się tego pozbyć gówna. Bo więcej tego nie chcę badziewia. Kilogram może być cytryn. <clears throat> Jeszcze trochę. Trzymaj i 2,5 kilo tych pomarańczy. Za mało, trzymaj pan wszystko. Dobra, nie. Już nie można. Dobra. Tyle wystarczy panu. Aha, czyli nie tego rodzaju. No to fajnie, fajnie. Jak chyba nawet tutaj tylu nie ma. Dobra, dostaniesz pan gratis, już nie chce mi się z panem gadać. Dalej następna. Kilogram 500 gram tych pomarańczy. Tu jeszcze bym wziął dwie sztuki. Trzymaj pani. 2 kilo ogórków. No więcej ogórków się nie dało? Proszę bardzo. 500 gram tych pomarańczy nieszczęsnych. Dobra, trzymaj pani, nie chce mi się już z tobą targować. 500 gram marchewki. Marchewki. Ech, dobra, może być. Dobra, trzymaj, nie chce mi się już dolara wydawać pani. Kilogram 500.
2 złote. Dalej, kilogram 500. O, grapefruit wszedł, bardzo dobrze. Kilogram 500, tak? Tu jeszcze może tak, o. Proszę bardzo, lecimy od tamtej strony, pani już nie. Tutaj 500 gram ogórków. Bardzo dobrze, proszę bardzo. 17, 25. Kilogram 500 tych pomarańczy, to już chyba będzie wszystko. Nawet tak. Wreszcie pomarańczy się pozbyliśmy i nie chcę już wprowadzać. Grapefruity, właściwie to jeden rodzaj pomarańczy mogę wprowadzić i jeden rodzaj grapefruitów. Niech będzie. Kilogram 500 marchewek. Bardzo proszę. I kilogram cytryn. 15, 15,50. Proszę bardzo, kilogram 500 jabłek. Trzymaj. Nie denerwuj mnie. 7. 2,5 kilo cytryn. To chyba będzie wszystko już. No. Dobra, to będzie 16 i 25. Następnie pani już nie, kilogram ogórków. Kilogram ogórków, proszę bardzo. Kilogram 500 marchewki.
Dobra, otrzymasz pani nawet więcej. Ej, ej, ej. Proszę mi tutaj nie denerwować. Kilogram jabłek. Jabłka najwięcej, na dłużej schodzą. 8. Dobrze. I jeszcze tutaj kilogram ogórków. Za dużo, za dużo. Proszę bardzo. Pani by chciała 3,5 kilo jabłek. Jezu, pani zaś przesadziła, kochana. To ile to będzie jabłek? I 1,5 kilo tych ogórków. Nie, za dużo, za dużo, na pewno za dużo. Myślę, że jest git. Plus 15. Pan by chciał 2 kilo ogórków. Jeszcze jeden bym dorzucił panu. Plus 11. Pan by chciał 1,5 kilo jabłek. 1,5 kilo jabłek. Proszę bardzo. I 2 kilo tych ogórków. Dobra, trzymasz pan więcej trochę nawet. I 6. Dobra, możemy podsumować dzień. Wszyscy zadowoleni, mamy 258 pieniędzy, zostały tylko i wyłącznie jabłka, więc w kolejnym odcinku będziemy musieli koniecznie zatowarować sklep. Czy tam bazar. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Możecie zostawić łapkę w górę, możecie zostawić subskrypcję, komentarz jak zawsze możecie zostawić pod filmem, ja będę odpisywał. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.